Dzień dobry Państwu. Gustave Flaubert, wybitny francuski pisarz i autor niezapomnianej Pani Bovary, zwykł mawiać, że każdy rząd boi się sztuki. A są takie, które jej wręcz nienawidzą. Z czego wynika ta niechęć? Można powiedzieć, że z pewnego paradoksu, z tego mianowicie, że sztuka, choć nie ma żadnej władzy w sensie formalnym, to dysponuje siłą zupełnie innego rodzaju. Posługuje się narracją. Opowiada o rzeczywistości, która nas otacza i opowiada w sposób niezależny od tego, co sądzi władza. Wielkie dzieła sztuki, literatury, filmu czy teatru mają zdolność wpływania na nasz sposób myślenia. Potrafią kształtować zbiorową świadomość i tworzyć takie interpretacje świata, które wyznaczają podstawę wspólnoty kulturowej i tradycji. Nic dziwnego, że sztuka, która ma taką władzę, wywołuje obawy rządzących. W końcu, jak mówi Flaubert, żadna władza nie lubi innej władzy. Warto jednak powiedzieć, że stosunek władzy do sztuki mówi znacznie więcej o władzy niż o sztuce. Władza, która boi się sztuki, robi wszystko, żeby ją kontrolować, podporządkować sobie, ograniczyć jej autonomię. Efekty takich działań są zawsze podobne i sprowadzają się do zakazów publikacji, czarnych list artystów, zdejmowania przedstawień teatralnych i niedopuszczania filmów do rozpowszechniania. Współczesna władza nie wymyśliła w tym zakresie niczego nowego, a jej twórczy wkład w dzieło cenzurowania sztuki wyraża się w połączeniu czterech nieskomplikowanych strategii. Pierwszą z nich nazwałbym strategią pseudooceny albo pseudoewaluacji. Polega ona na tym, że przedstawiciele władzy publicznie krytykują dzieła artystyczne, nie mając przy tym kompetencji merytorycznych do wypowiadania się na ich temat. A co gorsza, robią to na przekór temu, że owe dzieła zyskują wysokie uznanie w oczach specjalistów i publiczności. Opinie polityków mówiących o tym, że film, który zdobył Oscara, nie prezentuje polskiego punktu widzenia, ośmieszają samych polityków, ale także w jakimś stopniu obywateli, których ci politycy reprezentują. Do tej samej kategorii należą kuriozalne pomysły audytów placówek artystycznych, na przykład Starego Teatru w Krakowie, jednej z najbardziej zasłużonych scen teatralnych w Polsce, lub też próby recenzowania propozycji repertuarowych, takich jak Śmierć dziewczyna z Teatru Polskiego we Wrocławiu.
Drugą strategię można określić mianem cenzury finansowej. Polega ona na odmowie finansowania niewygodnych projektów. Władza mówi, że nie sfinansuje przedstawienia, filmu, wystawy, że nie da pieniędzy na wydanie książki. Warto przypomnieć, że władza nie ma żadnych swoich pieniędzy. A jeśli mówi, że ma, to znaczy, że kłamie. Wszystkie pieniądze, które ma władza, są pieniędzmi obywateli, ponieważ pochodzą z podatków albo ze sprzedaży dóbr, które należą do całego społeczeństwa. W tym sensie władza, która nie ma pieniędzy innych niż publiczne, a więc należących do nas wszystkich, nie może odmawiać finansowania dzieł, które się jej nie podobają, ponieważ w ten sposób ogranicza prawa obywateli, którzy płacą podatki, do obcowania z takimi formami sztuki, które ci obywatele uznają za właściwe dla siebie. Trzecia strategia jest przeciwieństwem poprzedniej i można ją nazwać strategią zamówień. Polega na tym, że władza zleca wyprodukowanie dzieła, które odpowiada jej własnej linii ideologicznej czy partyjnej. Na przykład zleca nakręcenie filmu odnoszącego się do ważnych wydarzeń, którego narracja odpowiada temu, co sama władza, partia polityczna na ten temat sądzi. Takie dzieła sztuki podlizujące się władzy lub tworzone na jej zamówienie, nawet jeśli nie mają większego artystycznego znaczenia, są próbą stworzenia iluzji, że mamy do czynienia z niezależnością sztuki. Czwarta strategia to strategia kadrowa i powiedzmy od razu najbardziej prymitywna. Polega na usuwaniu niewygodnych twórców ze stanowisk dyrektorów teatrów, wytwórni, wydawnictw i instytucji kulturalnych i zastępowaniu ich swoimi ludźmi, mniej utalentowanymi, a czasem zupełnie nieodpowiednimi do pełnienia tych funkcji, za to wiernymi, lojalnymi i ideologicznie sprawdzonymi. Nie trudno zauważyć, że strategia ta przypomina znane prawo ekonomiczne. Jeśli jednak w zastępowaniu lepszego pieniądza gorszym jest jakiś sens, to takiego sensu nie ma w zastępowaniu wybitnych artystów i fachowców miernotami. Cztery przedstawione tu strategie cenzurowania sztuki, choć są bardzo szkodliwe, pozwalają na ocenę jakości sprawowanej władzy. Przede wszystkim dlatego, że uświadamiają, iż skłonność do ograniczania niezależności sztuki jest zawsze zapowiedzią rządów autorytarnych.
Prowadzą jednocześnie do wniosku, że powrót do swobód twórczych i obywatelskich zależy od powstrzymania opresyjnych strategii. Dopóki działają, stanowią skuteczny rodzaj nacisku, za pomocą którego władza pragnie podporządkować sobie to, co podporządkowaniu nie podlega. Istotą sztuki, podobnie jak demokracji, jest wolność. A jeśli władza tego nie rozumie, to znaczy, że niczego nie rozumie. Rządzący, którzy chcą wpływać na sztukę i ograniczać jej niezależność, występują przeciwko czemuś więcej niż dziełom sztuki. Występują przeciwko prawu do niezależnego myślenia. W ten sposób wyrażają brak szacunku dla swoich obywateli. Jeśli władza kwestionuje prawo obywateli do autonomicznych ocen, to znaczy, że traktuje obywateli instrumentalnie i chce nimi sterować. Co więcej, jeśli władza myśli, że jest to możliwe, to znaczy, że ma marne zdanie o swoich obywatelach i traktuje ich jak bezwolną masę. Władza, która postępuje w ten sposób i nie szanuje swoich obywateli, nie zasługuje na to, żeby być władzą. Dziękuję Państwu.